Eluwina, ja jestem Mxcel i witam was już w czwartym odcinku z serii Co jest w sklepie. Także na początku, jak widzimy, przywrócono broń. Taką. No i co? Ogólnie to wam pokażę, co ja dzisiaj dostałem właśnie z prezentu, bo znowu zapomniałem wam pokazać, jak odpakowywuję, ale dzisiaj dostałem taki oto zbierak. Piernik. Ale szczerze to i tak bardziej mi się podoba dalej ten. Także no, przechodzimy do sklepu i co mamy w sklepie? Mamy tak, mamy wypiekany wojak, pan Piernik, on już był rok temu właśnie w sklepie, z tego co wiem. Aha, skiny wam pokażę. Mamy taki, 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 trochę taki zjarany, ale... Dobra, nieważne. Mamy tak, mamy panią Piernik. Pewnie też są takie same style. No, tak myślałem. Spoko. I tutaj mamy tak. Mamy zbierak. Wycinarka pierniczków. Spoko. Mamy tutaj lotnię. Też taką piernikową. Mamy tutaj tak. Mamy strzelec wyborowy. Szczerze nie podoba mi się ten skin, taki średni jest. Ten plecak do niego też taki sobie. Mamy tutaj widmo kosa. Taki zbierak już lepszy jest w sumie od tego skina. Mamy tak. Mamy i tu mamy ten. Mamy tutaj malowanie do broni. No, może być, powiedzmy. Dobra, także co? Przechodzimy już do tych rzeczy z dnia. I tutaj mamy surferkę. Tak się prezentuje ten skin. Mamy taniec. Fajny taniec. Mamy tak, mamy strażniczka zwiadu. Mamy noże do filetowania. Średnie. Mamy tak, mamy harmonię. Mamy objawienia. Dosłownie przypomina to mnie, jak robię właśnie tak w szkole koledze, gdy on coś dopiero odkryje, ale to zazwyczaj zwyczaj jest. No i tutaj mamy tak, mamy jeszcze te Gwiezdne Wojny, znowu powróciły, ale tego już wam nie będę pokazywać, tak sobie zobaczcie, bo większość z was pewnie już widziała. Tutaj też macie tylko prezent, że możecie komuś wysłać za darmo, nie możecie sobie samemu tego wziąć. Także co? Ja wam dziękuję. Zostawcie u mnie subika oraz dzwoneczek, a będę bardzo wam wdzięczny. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Elo!